Marszałku, Wysoka Izbo. W Sejmie zobaczyliśmy dziś obrzydliwy festiwal hipokryzji i kłamstwa, który urządziła nam Kaja Godek. Osoba, która brzydzi się ludźmi, która kłamie w żywe oczy, której nienawiść już dawno temu zastąpiła rozum. Wiele największych tragedii ludzkich kreowanych na świecie przez ksenofobicznych szaleńców zaczynało się od pozornie małych zmian w życiu społecznym, stygmatyzujących mniejszości i wybrane grupy społeczne. Dzisiejszy projekt Godek, niezgodny z konstytucją oraz prawami człowieka, jest antyludzki. To projekt, przed jakim ostrzegał nas Marian Turski w swym jedenastym przykazaniu: nie bądźcie obojętni. Nawet jeśli nie zyska poparcia tej Izby, sam fakt, że się w niej znalazł jako projekt obywatelski, świadczy o tym, że w Polsce nie istnieje pojęcie edukacji demokratycznej. Sześć lat rządów nacjonalistów obudziło w Polsce demony ksenofobii, zbyt dobrze znane nam z historii, znajdując jak zawsze, gdy idzie o nienawiść i dyskryminację, poparcie w bezwzględnym, okrutnym i zepsutym polskim Kościele katolickim. Homofobia to choroba, którą należy leczyć, a nie podsycać. Tymczasem Kaja Godek wspólnie z przyjaciółmi z PiS i Konfederacji i innych organizacji nacjonalistycznych stale ją karmią dla uleczenia własnych kompleksów. Trzydziestoletni Michał, dwunastoletnia Zuzia, dwudziestotrzyletnia Milo, czternastoletni Kacper, czternastoletni Dominik. To osoby, które odebrały sobie w Polsce życie przez prześladowców pokroju Kai Godek. Wymieniłem aż pięć osób, a są ich setki. Codziennie rano boją się otworzyć oczy w obawie przed prześladowaniami, które często zaczynają się już na lekcjach religii w szkołach podstawowych. Dziś w Sejmie Godek wraz z Braunem, Kowalskim, Kaletą i innymi kreaturami politycznymi stanęli po stronie ich oprawców, występując przeciwko ludziom, miłości i człowieczeństwu. Bzdury, które zaprezentowała przedstawicielka prawdopodobnie finansowanego przez Kreml Instytutu, Instytutu Ordo Iuris, są niezgodne nawet z nauczaniem papieża Franciszka, który mówi, że osoby homoseksualne są dziećmi Boga. W tej historii Kaja Godek jest córką Belzebuba.